Siemanko, ja jestem kemoT z Battlefield Play4Free w trybie Rush. Pierwszy raz na niej grałem, po prostu oram, patrzcie, jakie mam staty. I siedzi ze mną Bażant, ciota, przez którego zginąłem przez chwilę. Przed chwilą. Ty jesteś ciota. A nie wiem, do kogo mam strzelać. Po prostu taki pierwszy raz odpaliłem grę i wbijam na pierwszy przekaźnik i od razu sześciu wybiłem. Tam mi biegają i ja nie mogę, ile tu główek do rozwalenia. Dun, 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 dun. W ogóle amunicji mi brakuje, tak oram ludzi, że na jednym życiu tyle kręcam, że... Gdzie mi ucieka ta? Tam biegnie ktoś. Dwóch snajper. Wow, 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 wow. W ogóle ci, co nie wiedzą, to tutaj są sam pojazdy na sharqi teraz wprowadzili. No. Palę w kolesia i nic. Ej, amunicję może by ktoś mi dał. Tu mi zdjęli. Aj, źle granatem rzuciłem. Dobra, amunicja mi się kończy, granatami walą do mnie. Ten ty, ten ty, ten ty, ten ty. Dobra, przed chwilą rozwaliłem jeden punkt, uzbroję mi rozwaliłem. Tam są, ja nie mogę, chcę iść na to B podłożyć, ale tu... Wow, walą do mnie! Nie wiem skąd... On jest wyżej piętro, ale ja sobie tu chwilę poczekam. Amunicja mi się skończyła, no ja nie mogę, no. Jednak ten BF3 coś robi. Nie, BF3, w sensie, że dał mi skilla dużo. Ej, kombatem mnie rozwalił. 20 do 3, ale cisnę po prostu. Jak ich tu cisnę do 4 teraz będzie. Tyn, tyn, tyn. Kurde, szkoda, że od samego początku nie nagrywałem, bo tak jakby było frag movie na samym początku, że magii. Bażant powiedziałem zazdrości. Tak. Kurde, na takim celowniku to jest mogę strzelać. Ja tu potrzebuję 145 scope. Tam jest. Ten ty, ten ty, tu widzę, że masz mało FPS-ów. No ja nie mogę, no. Tyle dostał kolo. Ło, Jesus, ile ich tu biega, nie wiem, do kogo mam strzelać po prostu. Zaraz gichnę z RPG i się skończy zabawa, no. Bażant twierdzi, że poprawili grafikę, ja tak nie uważam.
Fuck yeah. Hej, Bażant, jestem widzem. To ten koleś, on też mnie zaprosił. Dzisiaj mam zapro od niego. Czy przyjąłem? Łap granata, gnoju jeden ty. Przybieraj. No przybieraj na górę, przybieraj. Tu jest koleś. Ale pięknie. Podkładać, podkładać, osłonić mnie, osłonić mnie, osłonić mnie. Co jest? Jakiś debil mnie odsunął, nie podłożyłem, no. 20 za podłożenie jest tylko.
Боеприпасы! Забирай! Боеприпасы на исходе!
A i waliłem do ciebie, ale mi inny koleś wybiegł. Zabijta go, no zabijta go, <laughs> zabijta go! 50 za rozbrojenie. Nie!
Нужна помощь! Я здесь! Боеприпасы на исходе! Боеприпасы! Забирай!
Dobra, lecimy, lecimy.
Боеприпасы на исходе! Боеприпасы! Забирай!
Gdzie oni są? God damn it! Ubić gnoi, musimy wygrać to. Wow! Kosę mi walnął. Ile was tu kampi, no to ja to muszę zrobić wlot z granatem i w ogóle wszystko. Czemu mnie... A, wywal... Mówiłem ci, podczepiaj sobie ładowarkę, mówiłem ci, tu nie! Musimy być razem w drużynie, to byśmy ich takich porali, jakbyśmy we dwóch tam skoczyli. To magia po prostu była, a jeszcze tym bardziej jakbyśmy byli we dwóch medykami.
Боеприпасы на исходе! Боеприпасы на исходе! Боеприпасы! Забирай!
Dobra, ja tu jeszcze muszę odpisywać widzowi nasz. Gdzie mi tu mnie obmacujesz, ty pedalcze? Goddammit! Tu się zupełnie inaczej rzuca granatami niż w trójce, no.
Боеприпасы! Забирай!
No co ty mnie tymi kablami? Słyszę tu rypią do naszych. Tymi kablami obowiązuje i molestuje. I ty, son of a bitch. Wbiję się do Matrixa? To o wy...
Вас понял.
Gnidy jedne dworskie. Czekam, jak mnie zabił? Jak mnie zabił? Nie zespół.
Боеприпасы! Забирай!
Tun, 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 tun. Już cię widzę. Dobra, już chyba cię zabili, tak? Czy nie? Jeszcze go nie zabili. Tam jest, jest.
Забирай!
A, mam cię, mam cię, <laughs> hehe. Ale was łoimy. A ten koleś lata tu z kosą i naszych wybija, no. Co? <laughs> O kurde! Tu jest BMP! Ja nie mogę. Dobrze, że mam technika. <laughs> Lepiej uciekaj, bo jak ci odrze.
Нужна помощь! Я здесь! Я здесь!
Od przodu. Aj mój... <laughs> Pięknie! Poszedł RPG. Stary, patrz, samochody stoją na parkingu u mnie. No potężna. Co tu, jak to wygląda? Czaj na to. Ja też nie wiem, pierwszy raz to gram, no to skąd mam wiedzieć, stary. Ale to sharqi teraz potężne, stary, w trójce nie jest tak, nie ma takich budynków, nie kojarzę. Chociaż w trójce na sharqi grałem mało.
Боеприпасы!
Ehehehe. 29 do 8. Psują mi staty. Tam jesteś. No nie! Bo był tam koleś z tobą, a tak byś padł ten mój widz, nasz widz. Już padł.
Боеприпасы на исходе!
Tym, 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 tym. God damn it, przeskakuj nad tym. Tun, tun, tun. Ty, no właśnie patrzę! <laughs> Stary, tak w tym momencie spojrzałem w górę. Ty, znowu BMP jedzie. Chodź tu. Chodź tu. Pyk, dostał. Pięknie. Stój, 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 nie ruszaj się, nie ruszaj się, kolego, dobrze ci rodzę. Pyk, zniszczenie pojazdu, pięknie. Tam jest gdzieś. Ty też widzisz wszystkich kolesi? Znaczy tak jakby masz rozpotowanych, czy nie? A nie, bo ja mam punkty dane w to, że mi pokazuje. Ty przebiegasz tam gdzieś prawą.
No nie! Nie! <laughs> Nie! Nie! Ale was pocisłem! <laughs> Teraz co my bronimy, tak? O Jesus. Spróbuję zrobić takie coś. Surprise. Wow! <laughs> Jeszcze go zabiłem. No jak on mnie zdjął? No goddammit, byłem za tym. Goddammit, moja mina poszła! Albo was rozwaliła. Dobra, koleś, tu się nie kam z tym. Z tym M100... M95. Musiałem rozwalić, albo już mi go ktoś zdjął. Dobra. W zasadzie nie dobra. Dostajesz? Ciekawe od kogo. No i ciota aptekę sobie rzuciła. Ty, czy przypadkiem nie zmienili dźwięku M39? M36 znaczy? Ajajajaj, nie umiem biec. Nie, dobra, jest ten sam. Jak po... A, na A, dobra, nie bronię A. Gdzie tam biegniesz? Gdzie tam biegniesz? Nazad, wróćcie. Spróbujcie podejść na B, nie ma bata, żebyście podeszli na B. No nie, zatrzymał się! Kurde! Gdyby się nie zatrzymał, gdyby przejechał, to by tak dostał. O, tu się nie da przejść. Musiałem kolesia ubić, tu ktoś był. Dobra, już go nie ma. Przeładuj szybko, bo tam jeżdżą dwa. Tam jest. Nie, obeszedł mnie. Uuu, tym razem tak dobrze nie idzie. Ruchy, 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 ruchy. Tu, coś mi tu pimpło. Co, przełożyliście to? Nie, dobra. Myślałem, żeście podłożyli te przekaźniki, że wybuchło obydwa. My was zaraz tu wyrżniemy, no stary, mówię ci. Nawet tu nie podchodź, bo nie masz po co. Tam jest koleś.
Nie ma to jak rozwalać snajperów, stary. Dobra, pistoletem może do nich nie będę strzelał, nie będę ich tak poniżał. Chociaż ciężko jest trafić z pistoleta. Z pistoletu. Jedzie! You wanna fight? <laughs> Nie, to szansę pojechali koledzy. No właśnie, ale tutaj jest. Masz ammo? Gdzieś tutaj blisko? To dawaj, jak masz ammo. Tam są... Dwóch. Znowu ten widz nasz nowy. Co wolny? Czy ja mogę tu wskoczyć na ten balkon? No raczej się nie da. Słyszę tu kogoś sprawy. Co jest wolne? No bo to sobie daj punkty w bieganie, będziesz miał szybszą, no proste. Jeszcze mnie lagi łapią. No z biodra cię zabiłem. Ale czemu uciekłeś? No, abym miał więcej punktów tak no. Przez ciebie wszystko, wszystko przez ciebie. I don't like you bitches. Kolego, stój, naprawię cię. Czemu nie dostaję? No dobra, właśnie, teraz dostaję punkty. To już mnie Ingres wyzywać. Stój, nie ruszaj się. Dobra, chyba już. Tam kogoś chyba mi się wydało, że widziałem. Tam biegają. He shot me! Shot to me w zasadzie chyba, tak? Co? Czyli dobrze. No, że strzela do mnie. Czemu wyszedłeś? Czemu wyszedłeś? Nie macie w ogóle. A tak. Tam są. Widzę cię! Tam jest. Rozwalam z dystansu. Jak tam czułeś myszki? <laughs> No, ona tak ma, że lubi się rozłączać. Chodź, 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 chodź tym pojazdem, chodź. Wow! Zabił mnie kolo! FM Mini Mi Para. Idę się zemścić. Tylko nie wiem, gdzie on jeszcze był.
Turu, turu. Wow! A, pięknie go RPG dogonił. Hey man, I get ammo over here. Dziękuję panu. Łopsa headshot był? Tam jest, tam jest. Jeszcze jeden tam jest. Ładuj szybciej, ładuj! Czekam. Tam, tam, tam. Wow! To dostał. Tu jest, patrz kolego, uratuję cię. Albo i nie. Wow, Jesus, ale tu was cisnę. Po prostu nie nadążam przeładowywać broni. Siódemka, pyk. A, no jak go nie ubiłem? I jak to jest możliwe? Koniec amunicji jeszcze. No nie. Wow, ostatnim nabojem go ubiłem. Pyk, jeden poszedł, jeszcze jeden, nie ruszę się kolego, tam siedź w tym autku. No nie, krytyczna asysta. Koniec! Dlaczego? Ale KD ratio 3-0 piękne. A ty coś słabo. <laughs> Na koniec. Nie, nawet nie podążyliście, nawet nie przeszliście przez pierwszą tą. Dobra, przy okazji do mnie dzwonią i zmiana trybu gry. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i na razie.